Albo sia, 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 sia. Dzień dobry, dzień dobry. Witam w kurniku Kazika. Ja jestem Kazik. Czasem lubię dawać w gazik, ale to nie teraz, dlatego że teraz mam kupę roboty. Jak to co poniedziałek będę musiał posprzątać u kur. A oprócz tego, no jest jesień. Tutaj już raczej nic fajnego nie urośnie. Jeszcze y, pozbieram resztę tych papryk, które tutaj rosną. Poscinam dynie, które zostały. I generalnie wszystko prawie będzie trzeba stąd uprzątnąć, wyciąć, zabrać to zielsko. A to dlatego, że przywiozę tutaj kompost. Przywiozę tutaj kompost, zrobi się miejsce w kompostowniku, bo tam zaczyna się już robić ciasno. Kolejną rzeczą będą pomidory, ale to będę nagrywał sukcesywnie. Dlatego dzisiaj rutyna u Kazika. Kto ogląda, niech nie dostanie bzika. Zaczynamy. Ciągnę potwora. Ciągnę potwora, słuchajcie, to jest jedna roślina, dynia. To wyrastało z jednego korzenia, także e, zobaczcie, jak to się może rozplewić. Jaką to w ogóle ma wagę, że ja to ledwo ciągnę. Ale jeszcze kupa tu roboty przede mną. Wszystko to trzeba oczyścić, tak żeby przywieźć kompost, przemieszać to wszystko i niech leży do wiosny. A tutaj co? Chrzanik rośnie. To jest roślinka z Hiszpanii. Tutaj chrzanik rośnie. I przydałoby się wykopać. On tak sobie rośnie, rośnie tutaj już od zeszłego sezonu. Więc wykopię go, zostawię część korzenia. Zobaczymy, jak on nam wyrośnie w przyszłym roku. O, tu następna doniczka. Myślałem, że nie odbije ten Hiszpan, a jednak odbija. Zobaczymy, jak ten chrzanik odbije w przyszłym roku, ale jeden korzeń do domu nie omieszkam zagospodarować. A tutaj topinambur. Lubicie topinambur? Je się z korzenie. Także korzeń jest. Co tam się dzieje? Startują kury.
Korzeń jest jadalny, ale stwierdziliśmy, że w tym roku jeszcze go zostawimy, żeby się dobrze zakorzenił i będziemy go smakować w przyszłym roku. Dobra, zobaczymy, co z tego chrzanu wykopię. No i tak, liście chrzanu na kompost i wykopałem takie trzy korzonki. Zobaczcie, zbieram pomału, zbieram te warzywka. Jest dynia, jest chrzan, jest papryczka, jeszcze będą pomidory. Także zobaczcie, koniec października, a tutaj jeszcze yy, moje własne zbiory, z których jestem bardzo zadowolony w tym roku. I tutaj mamy kompost, który robiłem w tym sezonie. Ci, którzy śledzą kanał, widzieli, jak był robiony. Ci, którzy nie widzieli, to yy, zachęcam. Jeśli macie ochotę, to cofnijcie się trochę wstecz z odcinkami i poszukajcie. I teraz będę ten kompost przewoził tam do tego warzywnika, tak aby on sobie już tam leżał, bo później jeszcze będę go yy, rozrzucał zarówno w warzywniku, jak i w tunelu foliowym, ale póki co tam go zamierzam zrzucić. A tutaj, a tutaj patrzcie, jaka wielka rosówka. A, niech sobie jeszcze będzie. A tutaj po prostu zrobię miejsce na kolejny materiał organiczny, bo tam z kurników dosyć, dosyć dużo tego schodzi. I jak widzicie, tutaj jest już pełno, więc akurat zrobię sobie tutaj teraz miejsce. Kompost przywieziony. Teraz wchodzę do tunelu foliowego, tak aby zebrać resztę pomidorów, tych zielonych, tych częściowo dojrzałych, ponieważ już jest zbyt chłodno, a wilgoć jest duża i z tego, co widzę, tutaj na liściach pojawiają się jakieś takie y, brzydkie naloty, takie jakby grzyby po prostu od wilgoci. Więc niektórzy z Was pisali, że jak zbiorę pomidorki, te zielone, i zaniosę do domu, to że one dojrzeją. Więc zróbmy eksperyment i zobaczymy, czy dojrzeją, czy nie dojrzeją. Tak czy inaczej, z nich i tak już nic by nie było, więc yy, nawet jeśli nie dojrzeją i będę je musiał wyrzucić, to nie będzie to jakaś dla mnie wielka strata.
A można tylko zyskać, więc przy okazji pozbędę się już owoców, a te krzaki, które tutaj zostaną, po prostu któregoś dnia powyrywam. Zrobię tutaj porządek już w tym tunelu foliowym, tak aby przy-, przygotować go do zimowania. Z tego pewnie też nagram jakiś materiał. Pamiętacie, jak wyglądał tunel wiosną, kiedy jeszcze tutaj nic nie rosło? I pewnie tak będzie wyglądał tej jesieni. Zobaczcie, jak wygląda ten pomidor. Tu ma taki ciemny nalot. Yy, nie bardzo mi się to podoba. Ale jeśli dojrzeje, to po ugotowaniu dla kur będzie jak znalazł. Także ciach, ciach, szybko to opędzluję i idę sprzątać kurniki, bo przecież wybiegi już częściowo posprzątałem w sobotę, ale w kurniczkach jeszcze jest brud, brud, brudek. O, ten wygląda dość ładnie. Spadają. Niektóre są popleśniałe. O, tak jak ten. Z tego to już nic nie będę robił. Z tego też nie. Ostatni kosz pomidorów ze szklarni z tunelu foliowego. Zobaczymy, czy dojrzeją. W tym sezonie na pewno kilkadziesiąt kilogramów własnych pomidorków wyhodowaliśmy. Ale to są ostatnie. Zaniosę je teraz do domu i zostawię, aby dojrzały. Zobaczymy, czy się uda. No a teraz co? Posprzątać czas w kurnikach. Tak, tak, Brunner. Ale najpierw zobaczę, czy są jakieś jajka. Jeśli są, to ile? Zacznę od kurniku zielononóżek. Feniks gubi pióra. Już zostało mu tych takich naprawdę długich niewiele. O, brudno. Jest jedno jajko od rosy. Tutaj są trzy i tutaj są dwa, czyli w tym kurniku jajek sześć.
Ten środkowy wybieg raczej się jeszcze nie niesie, ale zaobserwowałem, że kury zaczynają już grzebać w gniazdach. Yy, wchodzą tutaj, grzebią, tworząc, tworząc coś, co już zaczyna przypominać gniazdo. Więc liczę na to, że nie będę musiał długo czekać, jakoś bardzo długo, na jajka. Ale zobaczcie, jaki kopruch. Zobaczcie, jak się tarza w ziemi. Przecież ta ziemia jest mokra. Zobacz, jaki jesteś brudny, czy jaka brudna. O matko. Nie widzę czarnej silki. Pewnie siedzi w gnieździe. O, zgadza się. Siedzi na gnieździe, więc aby jej nie przeszkadzać, sprzątanie zacznę od ostatniego kurnika. W tym kurniku też już tutaj górna półeczka wysprzątana. Tutaj jest w miarę czysto. Nie wiem dlaczego, ale ten kurnik zawsze jest najczystszy. I te kury, jeśli brudzą, to tylko tam na tą górną półkę. Natomiast w pozostałych kurnikach nie można yy, powiedzieć, żeby było podobnie. A ten kurnik, chociaż jest najmniejszy, to zawsze jest najbrudniejszy. Nawet na dachu, zobaczcie, tutaj mam oblężenie wróbli w tej chwili. Zobaczcie, ile one tu zostawiają obchodu, odchodów. Będę to musiał ogarnąć jakąś szczotką albo nawet myjką ciśnieniową. No bo jak to w ogóle wygląda, jak to wygląda. A tutaj w środku to samo. Zobaczcie, jaka mokra jest ta ściółka. Ja nie wiem, co te kury robią, że ta ściółka jest taka mokra. Sikają tutaj chyba do tego kurnika. No i dobrze, w kurniczkach ogarnięte. Kureczki są zadbane. Kurniczki posprzątane. Teraz dostaną papu. Coś tutaj Kaziu ma dla was dobrego. Proszę bardzo, proszę, tak. Nie pchajcie się. Starczy dla wszystkich. O. Tutaj właściwie teraz kury z trzech wybiegów. Yy, tam jeszcze mają. A tu u Stacha grubasy urzędują w tej chwili. Co to za afera? Co to? Kłócą się tam, słyszycie? Kłócą się o żarcie.
O! Wyszła czarna. Czarna silka, bo siedziała do tej pory w gnieździe. To już wiemy, o co chodzi, że takie larmo. Krzyczy, że zniosła jajo. O. Także, jak mówiłem, kurki są zadbane, ale jajeczka nie wybrane. Zatem jak y, tylko nasypię im tutaj jedzenia, to zobaczymy, co tam ciekawego w temacie jajek. Ile dzisiaj, ile dzisiaj będzie można zebrać na jakąś dobrą jajecznicę. Idźcie, idźcie do siebie, nie wyżerajcie kochinom tutaj, kurczę. Przychodzą tutaj najpierw zeżrą te duże kury tym małym, a potem cwaniaki idą do siebie. Jedzcie, maluchy, jedzcie. Dobra. Ojej, jej, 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 co tutaj się... Patrzcie, co tutaj się wydarzyło. Któraś mała kurka straciła piórka. A tutaj tylko i wyłącznie to prawe gniazdo yy, ma wzięcie. Także stąd dwa jajka. Nie no, muszę jakoś przepędzić te, kur, te kury już na swoje wybiegi, bo one wyżerają tutaj, słuchajcie. Już, sio, sio, sio do siebie, już, już, sio, już do siebie. Won! Tu jeszcze by się drzwi przydały. No. Teraz ekipa, ekipa Bolka może sobie zjeść. Ale nie widzę wszystkich. Nie widzę wszystkich. Pewnie są pochowane gdzieś w krzaczkach. Wychodzi jeszcze jedna zielononóżka. Dobrze, moi drodzy. Tak mniej więcej wygląda dzień Kazika. Ja tutaj jeszcze mam sporo pracy. Trzeba wyrwać pomidory, trzeba skosić trawnik, trzeba nakarmić psy. Mam do zrobienia jeszcze inne rzeczy, więc yy, kończę pomału ten materiał.
Tradycyjnie pozdrawiam wszystkich. Mówił do Was Kazik. Teraz nie, ale po pracy idę dawać w gazik. A my co? Widzimy się w kolejnym odcinku.